Dzień dobry, witamy kibiców Pomorzanina Toruń i Sportisu S F C Łochowo. Rozpoczynamy konferencję prasową po meczu trzydziestej kolejki czwartej ligi grupy kujawsko-pomorskiej. Sportis S F C Łochowo wygrał z Pomorzaninem Toruń jeden do zera. Jedynego gola w tym meczu strzelił Marcin Droż. To była osiemdziesiąta minuta spotkania. W konferencji prasowej biorą udział ze strony zespołu gości trener Jarosław Białek. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jest z nami także bramkarz Dawid Kuchnicki. Drużynę gospodarzy reprezentuje trener Robert Wójcik oraz zawodnik Filip Męczyński.
Dzień dobry.
Panie trenerze, może od pana poproszę. Dzisiaj wysoko zawiesiliście poprzeczkę, niewiele brakowało, byście z co najmniej jednym punktem wyjechali dzisiaj z Łochowa.
No takie było założenie, bo sytuację właśnie taką mamy, że musimy punktować. No jest coraz mniej meczów do końca. Chcieliśmy tutaj na pewno nie tylko zapunktować, ale chcieliśmy tutaj wygrać. Natomiast w ofensywie za mało zaproponowaliśmy i tu mam głównie pod tym kątem pretensje do moich zawodników, że no jednak zbyt często popełniliśmy proste błędy, kiedy już była piłka przygotowana, kiedy mogliśmy dobrze zmienić stronę przy dośrodkowaniach, po prostu zawsze czegoś zabrakło i, i, i nie zwalałbym tego tylko na tą balonową piłkę, która podskakiwała y, na tym, jak chciała. Natomiast na pewno utrudniała grę jednej i drugiej drużynie. Uważam, że, że mamy jeszcze kilka meczów do końca, na pewno koncentrujemy się na, na kolejnym meczu, na tym, żeby, żeby nasza jakość gry ofensywnej poprawić. Gratuluję trenerowi, trenerowi gospodarzy. Na pewno nie przegraliśmy z przypadkowym zespołem, bo jest to zespół dobrze ułożony, który dzisiaj był zdeterminowany. My również, natomiast mówię, zadecydował jeden błąd i niestety to był błąd, który my popełniliśmy.
Dziękuję. Cztery kolejki, drodzy Państwo, drodzy kibice, do zakończenia tego sezonu. Pomorzanin Toruń za tydzień podejmuje, podejmuje u siebie Kujawiankę Izbica Kujawska. A teraz y, proszę o komentarz trenera Roberta Wójcika. Trenerze, zwycięzców się nie sądzi, ale to nie były dziś łatwe trzy punkty Sportisu.
Nie, na pewno i nikt się nie przygotowywał na to, że będą łatwe, tak, bo zespół Pomorzanina uległ diametralnej zmianie pod względem personalnym, tak, to nie jest ta sama drużyna. Ja analizując przeciwnika wiedziałem, że jest to, nie wiem czy nie najlepiej broniący zespół w ogóle w całej lidze, tak, bardzo dobrze zorganizowany, świetnie zamykający przestrzenie. To co Jarek powiedział, no może oni nie zaproponowali dzisiaj jakiejś wielkiej kreatywności, ale jeżeli chodzi o, o nasz zespół, to też w ofensywie nie mogliśmy sobie wyklarować jakichś dogodnych sytuacji, gdzie w każdym spotkaniu no, tworzymy ich dosyć sporo, tak? Także no, spodziewałem się bardzo trudnego meczu, wiedziałem, że zespół Pomorzanina też y, jest to zespół bardzo mocny mentalnie, charakterna drużyna, z którą się bardzo ciężko będzie grało. No ale też z chłopakami dzisiaj na odprawie no, użyłem takich słów, że jeżeli nie odpowiemy wolą walki, nie będziemy zdeterminowani, no to przegramy ten mecz, tak? Bo yy, swoje atuty jednak przeciwnik ma. No cieszy mnie to, że, że po takim ciężkim meczu, zresztą w tropikalnych warunkach, gdzie no, wydatek energetyczny u zawodników był ogromny, u nas ta ławka dzisiaj też była no, bardzo wąska, tak, z różnych przyczyn.
Trzech zawodników plus bramkarz, w tym, w tym dwóch mało doświadczonych. No, wiedzieliśmy, że, że będziemy musieli wytrzymać prawie cały mecz tak tym podstawowym składem. No, zdobywamy te trzy punkty i jest to na osłodę, tak, bo uważam, że i z Włocławią, i tym bardziej w Brodnicy też powinny być trzy punkty, gdzie no, przegraliśmy mecze na własne życzenie. W ogóle no, jesteśmy takim zespołem, który lubi gdzieś tam rozdawać prezenty i tego jest za dużo, ale za dzisiejszy mecz muszę zespół pochwalić, a Jarkowi również no, gratuluję postawy, bo na pewno bardzo wysoko zawiesili poprzeczkę i, i życzę mu z całego serca zdobywania punktów w kolejnych meczach, tak żeby mogli się utrzymać.
Dawid, teraz do Ciebie się zwrócę. Kilka razy ratowałeś zespół. W tej sytuacji bramkowej też niewiele brakowało. Udałoby się wyjść z opresji. Przeciąłeś się podanie Mateusza Góry, ale z dobitką Marcina już było trudniej.
Ide- idealnie, ide- idealny strzał był.
Tak, w samo okno weszło.
Samo okienko, pajęczynę zdjął, nie miałem odpowiedzieć.
Mhm. Sam mecz z Twojej perspektywy jak oceniasz? Ty z poziomu bramki widzisz najwięcej.
No, oba zespoły strasznie zmęczone, na pewno. Yy, mecz mógł się skończyć właśnie jak i naszą przegraną, jak i naszą wygraną. Bo oba zespoły już po drugiej połowie to bardziej naprawdę gra błędów. Kto, kto piłkę stracił, to zespół znowu musiał cierpieć, i, a siły strasznie tak idą jak jest słońce.
Mhm. Tak jest. O tym trener Robert Wójcik mówił. Bardzo dziękuję. Sędzia główny zresztą skorzystał z regulaminowych przerw na uzupełnienie płynów dwa razy dzisiaj. Takie przerwy były zarządzone. Filip, trochę tych minut łapiesz. Pod koniec spotkań zawsze szansę od trenera Roberta Wójcika dostajesz. Jak się czujesz w Sportisie, bo to pierwsza konferencja z, z Twoim udziałem. Jak oceniasz dzisiejszy mecz?
No, dzisiejszy mecz był na pewno bardzo trudny. Y, Pogoda ciężka bardzo do biegania. No i dwa i zespół przeciwników bardzo charakterny i zaangażowany. I żeby wygrać, trzeba było pokazać jeszcze więcej tej woli walki, a nie jakichś umiejętności piłkarskich, tylko więcej zaangażowania i
Mhm. Jak się czujesz w Sportisie? Zostajesz na dłużej? Sezon się kończy?
Mm, to jeszcze nie wiadomo, jestem wypożyczony do końca rundy.
Mhm.
Rozmowy będą. Jeszcze nic, nic nie jest przesądzone.
Jasne, jasne. Tak jak powiedziałem, sezon nam się kończy. Drodzy kibice, za tydzień Sportis jedzie na mecz do Inowrocławia, tam zmierzy się z miejscową Kujawią, a ja już teraz zapraszam Państwa, zapraszam Was, drodzy kibice, na kolejną transmisję na YouTubie, na Sportis T V szesnastego czerwca, czwartek, wyjątkowo, zapamiętajcie, pokażemy Wam mecz Sportisu S F C Łochowo z liderem tabeli Unią Solec Kujawski. W stawce jeszcze dwa zespoły, jeśli chodzi o awans dziś. Drużyna Chemika przegrała z Włocławią Włocławek, więc Włocławia i Unia Solec Kujawski walczą o awans do Ligi Trzeciej. Za niecałe dwa tygodnie, w momencie kiedy to oglądasz, szesnastego czerwca Sportis zagrał u siebie z Unią Solec Kujawski. Trenerze, dziękuję i życzę powodzenia. Dziękuję za dzisiaj.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.